Hell, hello, z tej strony Pedro i dzisiaj moja szczera i prawdziwa opinia na temat tej nowej aplikacji Robloxa. Czy jak to się nazywa Roblox 2.0? Nie mam zielonego pojęcia, ale dzisiaj będzie tego ocena. Jeżeli graliście w Robloxa przez ostatnie dni, to na pewno zauważyliście, że coś się tutaj zmieniło. Mianowicie tutaj pojawił się ten taki pasek Explore Roblox in our desktop app, ale jeszcze jeżeli wejdziemy sobie do gierki i potem z niej będziemy wyjść, to też będziemy dostawali komunikat. Jeżeli nie, no to teraz wam to zaprezentuję. No i cyk, jak widzicie, jesteśmy na Pet Simulator X i teraz będziemy chcieli z niego wyjść, a mianowicie chodzi mi tutaj o X w prawym górnym rogu, którego aktualnie nie widzicie, ale musicie mi zaufać, że klikam ten X, więc dlatego go klikam i się pojawia New to the Roblox app. I tak szczerze, jak to pierwszy raz zobaczyłem, to się przestraszyłem, co to w ogóle jest. I teraz jeżeli klikniemy Close Roblox, to wszystko będzie ok i będziemy mieli normalnego klienta, ale jeżeli przejdziemy do Back to Home, przeniesie nas właśnie tutaj. Jak pierwszy raz przez przypadek w to kliknąłem, ze względu na to, że było podświetlone i nawet nie czytałem, co tam za komunikat wyskakuje, to moja reakcja była taka. Ty, co to za gówno? No jak się potem okazało, ta reakcja nie była w ani jednym procencie tak naprawdę zła, ze względu na to, że ten nowy klient Robloxa, ta nowa aplikacja Robloxa, no to jest chyba aplikacja, dobra, w tym odcinku będziemy na to mówili aplikacja, jest po prostu turbo tragiczna. W sensie nie rozumiem zastosowania, po co zostało to zrobione, ale przede wszystkim jest to tak, turbo, ale to turbo zlagowane, serio. Jak teraz naprawdę nawalam tą myszką jak się tylko da, a to nie chce lecieć szybciej, te animacje są po prostu zepsute, jakby były robione w 10 FPS-ach, jeżeli nie wiecie, co są FPS-y, to klatki na sekundę, no po prostu jest to tragiczne. Niezależnie w co klikniemy, tak naprawdę będzie taki lag, no chyba że już będziemy to klikali na serio 15 czy tam 20 raz, no to wtedy okej, no ale no po co jest coś takiego zrobione? Na Robloxie jest dużo więcej błędów, na przykład naprawcie eventy na normalnym Robloxie, albo zacznijcie dodawać jakieś normalne eventy, a nie coś takiego. Fakt faktem, ma ta aplikacja kilka plusów, kilka rzeczy, które powinny zostać według mnie do Robloxa normalnego dodane, ale no przeważająca część rzeczy to są oczywiście minusy i to nie jest tak, że ja się boję zmian na Robloxie czy coś takiego, no ale no nie chcę, żeby one tak wyglądały, żeby tutaj się wszystko ścinało. W ogóle na samym początku, jak to wprowadzili, przez pierwszy dzień nie dało się kupować koszulek. Ja serio chciałem kupić od kogoś koszulkę, ponieważ musiałem to zrobić i okazało się, że nie mogę. Totalnie klikałem buy a t-shirt i się nie dało. Okej, dajmy temu profilowi chwilkę, okej, tak jakieś 10 sekund, 15 się wczytywał sam profil na komputerze, no który nie jest słaby, no nie oszukujmy się, nie mam jakiegoś turbo słabego komputera, 10 sekund mu to zajęło. Generalnie według mnie jest to też brzydkie, widzicie to? Po co jest tutaj napisany mój nickname i to takimi literami, że nie wiem, no serio nie wiem, kto by się przeczytał, jeżeli by siedział, no nie wiem, metr od komputera czy coś takiego. No po co?
Po co tu jest napisany mój nickname, profile? Po co jest tu mój wiek w ogóle podany? Do tego ja też totalnie, ale to totalnie nie rozumiem. A i wiecie, co jest najśmieszniejsze? Nie da się tego wyłączyć. Nie da się, serio. Nie da się. Ludzie na zagranicznym YouTubie próbują to wyłączać i tak dalej, no ale się po prostu tego nie da zrobić. To naprawdę nie wiem, kto to tak naprawdę wymyślił. W ogóle ustawienia są tak jakoś dziwnie zrobione, no nie wiem, takie jakieś zakładki porobili, nie mam pojęcia w ogóle po co. Ale z tych plusów to na przykład mamy zakładkę Events, yeah, mamy to, nareszcie po jakimś, nie wiem, roku, dwóch latach oczekiwania na normalne, ale to po prostu normalne eventy. Dostaliśmy to, mamy jakieś tutaj evenciki, chociaż to wiadomo, no 3-4 lata temu te eventy były dużo lepsze, ale tutaj się chociaż nie bagują. Z rzeczy, które mi się tutaj podobają, to jest to katalog. Katalog jest naprawdę okej zrobiony, ze względu na to, że zobaczcie, no nie wiem, chciałbym sobie kupić powiedzmy te skrzydła za 125 robuxów. Nie chcę ich kupić, ale po prostu dla testu. Jeżeli sobie to oczywiście klikniemy, to jak widzicie od razu nasz awatar jest przedstawiany w tym właśnie oto skrzydłach, co jest naprawdę mega, ale to mega fajnie. A czy możemy założyć tak dwa itemy, żeby sobie od razu cały nasz outfit? To tego się niestety nie da zrobić, to na to niestety Roblox nie wpadł, że można coś takiego zrobić. No ale sam fakt tego, że nie musimy klikać, żeby to wypróbować i tak dalej. Katalog jest akurat ok zrobiony, fajnie zrobiony, tylko jeszcze nie wiem, jak tutaj wyszukiwać tych rzeczy, tak? To jest akurat na minus, funkcjonalność tego. Plusem jest to, że właśnie od razu możemy sobie przymierzać. Minusem jest to, że jeszcze nie ogarniam, jak tutaj dokładnie jest oczywiście, jeżeli chodzi o wyszukiwanie różnych itemów. Patrzcie, ja teraz klikam cancel, ok, dobra, za 10. razem poszło, ale kliknąłem sobie w tą lupę i teraz jeżeli klikam sobie w jakieś emotki, animacje i tak dalej, się nie da. Klikam w cancel, w cancel też, jak widzicie, nie wiem, czy to słyszeliście, o, jak widzicie, no naprawdę klikam w ten cancel i naprawdę, jak widzicie, no średnio to działa. Ja tylko przypomnę, że Roblox jest jedną z większych platform na świecie, więc powinni mieć w miarę okej stronę. Jejku, czy wy widzicie to przewijanie? Czy wy widzicie te lagi? Zobaczcie, to ja scrolluję cały czas myszką w dół i zobaczcie, jak to ścina, jak to laguje. Nie wiem, czy będziecie to widzieli, tutaj jesteśmy oczywiście na normalnym Robloxie i zobaczcie, tutaj nie ma takich lagów, tutaj się płynnie, ja tak nie spamuję też myszką, tak jak spamuję myszką też to leci w miarę szybko, ale jest to przede wszystkim płynne, a jak przejdziemy sobie do tego nowego klienta, to jest to naprawdę tragiczne, no teraz, ej, nic nie mogę zrobić teraz. Co jest? Okej, dobra, poszło za czwartym razem, no masakra. Ty, no to nie powinno być tak zrobione, że najpierw ktoś to testuje, albo nie wiem, robimy z jakąś zamkniętą grupę i kto chce testować nowego Robloxa, ten testuje, a kto nie chce, to nie testuje. No nie wymuszajmy na wszystkich tych badziewnych aktualizacji. O, kliknąłem w ikonę Robuxa, zobaczymy, za ileś coś zmieni. Okej, dobra, dobra, za drugim podejściem się udało. Mamy to, oczywiście możemy, dobra, jak się kupuje Robuxy, bo w sumie to tak, a, kupuje się normalnie Robuxy, to okej, nie ma z tym problemu, a co, tutaj XM? Dobra, możemy wejść sobie XM, to akurat okej, nic się tutaj nie zmieniło, poszperam dalej. W ogóle grupy są w jakimś takim dziwnym miejscu, żeby się dostać do jakąś grupę, to musimy klikać trzy kropki. W ogóle grupy mamy obok jakichś settingsów, blogów i tak dalej. Friendsów też tutaj mamy, więc ale no dobra, no wczytuję się, trochę się wczytuję, no ale no nie będziemy marudzili, tak? Już na wszystko tutaj i tak marudzimy.
Ale no jak widzicie, no grupy są już tutaj, no są okej zrobione, tak? No ale no nie mamy tutaj żadnego tak naprawdę pola do popisu, musimy sobie wychodzić X-em. To też musi mieć jakąś swoją animację, która się oczywiście ścina. I jeszcze jeżeli chodzi o friendsów, to zobaczcie sobie to, że po prostu no nadal tego nie naprawili, tak? Jak widzicie na przykład w moje friend requesty, ja muszę się tyle naklikać, żeby wejść w moje friend requesty, ale nie naprawili tego, żeby pojawiła się normalna ilość friend requestów. U mnie się pojawia 500, no ale czy to jest możliwe, czy to jest 500 osób? No nie, no nie mam, mam dużo, ale to dużo więcej oczywiście tych friend requestów, ale no naprawdę, no to jest tragedia, zobaczcie, jak to się ścina, to po co są tutaj te awatary, wiecie, ile to RAMu zżera? Aktualnie sam klient Robloxa zżera mi ponad gigabajt RAMu, serio, ja sobie po prostu scrolluję moich znajomych, bo chcę zobaczyć, kogo mam i już mam gigabajt 100 megabajtów pamięci RAM, więc jeżeli ktoś ma naprawdę słabsze komputery i to będzie leciało cały czas w górę i ja będę leciał, o, tutaj w ogóle się coś kliknęło, nawet nie wiem, co jakiś nob się tutaj wybrał. No ale dobra, bo jest i to nob, bo ma taki nickname w Robloxie. No i zobaczcie, zobaczcie, jak to działa, nie, to tragedia. Dobra, odpalmy sobie z takiego klienta teraz na przykład Pet Simulator X i zobaczmy, czy to się odpala tak samo. Okej, mamy jakąś nową stronę. Ta miniaturka, czemu nas krzyczy? <laughs> Co to jest? Halo? Po co jest tutaj ten pasek? No przecież to wygląda, jakby było krzywo przez to, że jest tutaj ten pasek i po co ta miniaturka jest taka ogromna? Po co? Przecież to prawie cały monitor zajmuje. A tutaj jest w ogóle to samo zdjęcie dwa razy powtórzone. No co jest grane tutaj? Bo ja tego nie rozumiem, tak? No nie rozumiem. No tutaj akurat jest to troszkę, no tutaj jest kwestia sporna. A gdzie są prywatne serwery? O, tutaj. O, czekajcie, musi być animacja, okej, okej. Ta, ej, tutaj to brzydko wygląda, ale tutaj jest naprawdę okej. Tutaj mi się to pojawia, no ta miniaturka jest za duża i ona powinna zostać zmieniona. Ale tak, no to mi się tutaj naprawdę mega, ale to mega podoba. Ten opis też mi się troszeczkę nie podoba, ale łapki w górę mi się podobają, aktywni gracze mi się podobają, wizycy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle zostało wprowadzone coś takiego jak wiek na Robloxie, w sensie takim, że gry niektóre są na przykład dla wszystkich wieków, a niektóre gry pewnie mają jakiś przedział wiekowy. Żeby kliknąć faworyta, to trzeba kliknąć trzy kropki tutaj, co jest akurat niefunkcjonalne i niedomyślne. No niestety tak to zostało zrobione, nie wiem, kto na to wpadł, no ale odpalmy sobie gierkę i sprawdźmy. Aha, i to prezentuje się dokładnie, ale to dokładnie tak samo jak w przypadku normalnego Robloxa, więc nie ma tragedii. No i za każdym razem, jak chcesz wyjść, okej, dobra, jeżeli klikniemy tak normalnie leave, to i tak nas przeniesie do tego klienta. No niestety jest to tragiczne, ale za każdym razem, jak będziecie chcieli wychodzić, to za każdym razem będziecie mieli komunikat. Dobra, przejdźmy już sobie do naszej normalnej strony Roblox, do której ja jestem przyzwyczajony, która według mnie działa 15 razy płynniej i jest po prostu bardziej funkcjonalna. No wiadomo, że niektóre rzeczy ma brzydsze, no ale nadal zdecydowanie 15 razy wolę tą stronę niż jakąś stronę inną. W ogóle jeżeli się ze mną zgadzacie i jesteście do tego momentu, to możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, będę wam za to bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Oczywiście, jeżeli sobie klikniemy w open tutaj, to zobaczcie, Roblox nam się aktualnie, widzowie, otwiera i możemy zaobserwować, że odpali nam się super cud. A, w ogóle musimy jeszcze czekać, zanim się nam ta aplikacja pobierze. A jedynym plusem, jaki widziałem w komentarzach u innych twórców, jest sam fakt tego, Że możemy mieć dwa Robloxy odpalone naraz, w sensie jeden na tej aplikacji, jeden możemy mieć na przeglądarce i jeszcze trzeciego Robloxa możemy mieć na Microsoft Store, co za tym idzie, możemy mieć trzy Robloxy naraz, w sensie trzy różne konta i na trzech kontach farmić bez żadnych innych programów. Tak dla porównania teraz, sam Google Chrome zżera mi pamięci RAM koło 200 MB, więc to naprawdę nie jest jakoś mega dużo, a wcześniej miałem to zużycie na poziomie 70 MB. Co za tym idzie, jak możecie zaobserwować, sam Roblox zżera tutaj, no nie wiem, 8 razy mniej, 10 razy mniej zasobów z naszego komputera, więc ta strona jest nawet lepsza dla naszego komputera, bo się nie będzie tak pocił. Proszę, zoptymalizujcie tamtą aplikację, bo tam się nie da totalnie, ale to totalnie nic robić. A jak nie, to chociaż włączcie możliwość tego, żebyśmy mogli to sobie wyłączyć gdzieś, to bo za każdym razem, jak ja wchodzę do gry i za każdym razem się tiltuję, za każdym razem. Wejdę sobie jeszcze raz do tego Pet Simulatora, żeby wam pokazać, o co chodzi. No i patrzcie, wchodzę sobie na takiego Pet Simulator X, a tak wszedłem tylko i wyłącznie po to, żeby sobie odebrać nagrody. Odebrałem i chcę wyjść, no to co robię? No to oczywiście klikam sobie, no nie wiem, F11, żeby wyjść z full screena. Klikam Xa, no i wyskakuje tam komunikat, niezależnie co zrobicie, będziecie tak naprawdę dostawali ten komunikat. Zobaczcie, cały czas klikam w tego Xa w prawym górnym rogu, wiem, że tego nie widzicie, ale no musicie mi zaufać, że klikam tego Xa i za każdym razem będzie ten komunikat, no matko jedyna, no ile można ten komunikat widzieć, no nie chcemy korzystać z tej aplikacji Robloxa, jest ona tragicznie zoptymalizowana. No ale dobra, możemy zrobić Open Roblox menu Back to Home, przeniesie nas do tej bezsensownej aplikacji, Close Roblox przeniesie nas do normalnej strony na Google Chromie, oczywiście Robloxa, więc to tak szczerze ta aplikacja jest gorzej zrobiona od Robloxa na Microsoft Store według mnie. Co wy o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeszcze raz przypominam o subskrypcji i łapce w górze, jeżeli wam się podobało, a dodatkowo w opisie macie link do mojego Discorda, gdzie rozdajemy pety, robuxy i gemy totalnie za darmo, a dodatkowo w opisie macie też link do mojej nowej gry, gdzie możecie zostawić faworytę. Dzięki, trzymajcie się, siemano!